Takie coś? Ha, ja stary z tą Moniką też skończę. Pierdolę, ona też kurwa ciężki człowiek jest. A wcześniej kwiat pustyni? <laughs> A wcześniej kwiat pustyni, kurwa? A teraz, że ciężki człowiek? Ale on jest jebnięty, kurwa.
Najpierw ja, później ja, później e, Piotrek ją wziął, ona myślała, że to ja. Piotrek ją wyruchał, a na końcu jest parapet. Dwa tygodnie temu.
A na końcu kto?
Paweł
Ją wyruchał, a na końcu jest parapet.
A na końcu jeszcze ktoś, tak?
Dwa tygodnie temu.
Dwa, tyg- dwa, dwa tygodnie temu?
E, Piotrek ją
A dwa tygodnie temu nie było kwiata pustyni? <laughs> Beka w chuj. Kwiat pustyni wyjebał? Dwa tygodnie temu, a i dwa tygodnie jakiegoś szlafa? Zapobiegawczo po ostatniej szmacie coś mnie swędzi? Ruchałeś? Ha, taka czarnula mała. Ja pierdolę. I się chwali jakiemuś ziomkowi, o. Jaki si... A teraz płacze pewnie po to, żeby mu tam kurwa falą, bo wpadło, bo już wie, że i tak wszyscy mają w niego wyjebane. Ta Monika pewnie już go dawno kurwa chciała zostawić. Jak się okazało, że taki zjeb, no to widzicie. Chociaż ja mam wyjebane w te e, jego prywatne, czy tam ją kurwa zdradzał, czy nie, to chuj mnie to w sumie obchodzi, ale jakąś szmatę bez gumy ruchał, a potem uprawiał seks ze swoją dziewczyną, to jest normalne.
Paweł Tybori po opublikowaniu przez swoją dziewczynę story z jego rozmowami o swoich podbojach seksualnych skomentował całą sytuację, płacząc i tłumacząc się z błędu, jaki popełnił.
I chciałbym po prostu was ostrzec, żebyście nie popełniali mojego błędu i żebyście szanowali, kochali to, co macie i doceniali to przede wszystkim, bo głupi mały błąd lub większy może spowodować to, że to stracicie na amen.
O kurwa. Głupi mały błąd.
I nagrywam to dlatego, że nas, Moni, nie ma już.
Ojej, ojej, jak smutno.
Słuchajcie, nagrywam tę relację, bo właśnie zawalił mi się mój cały świat przez moją głupotę
Jezu, ty się tym zajmij.
i chciałbym po prostu was ostrzec, żebyście nie popełniali mojego błędu i żebyście szanowali, kochali to, co macie i doceniali to przede wszystkim, bo głupi mały błąd lub większy może spowodować to, że to stracicie na amen.
A co on ofiarę chciał z siebie zrobić teraz jeszcze?
I I może być to wasz błąd życia i
Pisze, że go wkurwia, ale teraz błąd życia, tak? Ja pier...
po prostu pilnujcie się ludzie i,
Ja nie wiem, co ci ludzie mają w bani.
i dużo miłości wam życzę.
Zamiast wziąć na klatę, kurwa.
Nagrywam to dlatego, że nas Moni nie ma już. Nie ma dlatego, że to ja odstawiłem numer jakiś czas temu i powróciło do mnie i chcę wam powiedzieć, tylko pokazać, że
Kurwa, chłopie, ty co i róż numery odstawiasz. Jak ktoś ma, kurwa, pusto w głowie, to odstawia.
nie ma kozaka na takie coś. Nie ma kozaka i, i trzeba to szanować wszystko, co,
Nie ma kozaka na takie coś, kurwa. I co za czub się chwali jakiemuś, kurwa, zwykłemu kumplowi, te. Takimi rzeczami. No to widać, że chciał, żeby go poklepali po ramieniu, że jest, kurwa, kozak, że wyruchał jakiegoś szlaufa, no. To trzeba być jebniętym, ja pierdolę, nie? Ja, bo ja to naprawdę, ja mam wyjebane, co on tam prywatnie, kurwa, robił, czy zdradzał swoją dziewczynę, czy nie. Tylko jakim trzeba być debilem, żeby się, kurwa, kumplowi chwalić, żeby go klepał, jeszcze pisać haha i że ona jest zjebana, a potem kwiat pustyni, kurwa, wydawać, nie?
co, co macie. Nie wstydzę się tego, że, że teraz płaczę, bo, bo nie wstydzę, nie wstydzę się też
Ale płaczesz, kurwa, widać, że na siłę, kurwa, żeby ofiarę z siebie zrobić. Przecież, kurwa, zobaczycie zaraz uśmiech, bo ja sobie to oglądałem raz.
tego, że w końcu pokochałem kogoś całym sercem i po prostu odpowiadam za jakiś błąd z przeszłości i po prostu się pilnujcie. Słuchajcie, nie chcę ukrywać tego, bo uważam, że takie zachowania zasługują na potępienie. Zachowałem się jak chuj i,
To czemu, ciekawe czemu usunął to, nie? Bo chyba po dwóch godzinach usunął to z Insta Story. Zrobił sobie prywatny, potem odblokował. No, zajebista drama, nie? Typowy atencjusz, kurwa.
i za to odpowiadam i dlatego jeszcze raz przestrzegam was przed tym, że jeżeli kochacie kogoś bardzo mocno, nie odpierdalajcie numerów.
Z grzybem, ja pierdolę.
Jeśli kochacie kogoś bardzo mocno, to naprawdę
No co ty nie powiesz, kurwa, ja pierdolę. Naprawdę, on musi ludziom mówić, że kurwa, jak kochają mocno, to żeby nie odpierdalali numeru. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś naprawdę się zakocha, to chyba po prostu nawet nie ma pomysłów, żeby odpierdalać numery. Tak mi się wydaje.
to pielęgnujcie. I uwierzcie mi, że tak jak śmiałem się z tego, że rozstania na Instagramie i tak dalej, tak sam nie, nie rozstaję się, po prostu dzielę się z wami czymś, z czego możecie brać lekcje i, i tak jak pierwszy raz w życiu sobie się tak zakochałem i otworzyłem w końcu, to tak samo muszę wam powiedzieć, czego nie robić i
Bo jesteś jebanym hipokrytą. Patrzcie, jak on na siłę, kurwa. Ojej, ojej, jak tam ciebie żal jest, ja pierdolę. Ojeny.
I chcę być przestrogą tak samo, bo, bo utrata kogoś to jest straszna rzecz.
Ojej, Pawełku, trzeba ci współczuć, naprawdę. No, straszne, naprawdę.
Dlatego
Straszna to jest, kurwa, że trypla jakiegoś dostał na fiucie, a potem, kurwa, e, miał pewnie zbliżenia ze swoją kobietą. No to to jest słabe, nie? Bo jak już, kurwa, poszedł wjebać to, co on robi tam prywatnie, ty. Bo ja to wyjebane mam ogólnie w życie prywatne ludzi, nie? Ale jakim trzeba być nieodpowiedzialnym gościem i mówić tu o wielkiej miłości, kurwa, do kobiety, a ruchać jakąś szlaufa bez gumy. Jeszcze z kumplem i z bratem chyba. No to trzeba być zjebanym.
cieszę się, że nie wstydzę się pierwszy raz w życiu swoich emocji, dzieląc się nawet z ludźmi, których nie znam, ale mam taką potrzebę silną, żeby to z siebie wyrzucić, że,
Ojej, ale moc. Ojej. Taką ofiarę chcesz z siebie zrobić, żeby trochę falą wpadło.
że to po prostu robię tu. I uwierzcie mi, że nie jestem chojrakiem, który wojuje na mieście, i tylko jestem chojrakiem, kto, kto potrafi być prawdziwym facetem i dać kobiecie miłość i nie spierdolić tego.
O. Ojej. Ojej.
Cieszę się, że, że dojrzałem do tego wszystkiego i nie wstydzę się tego przede wszystkim, bo kiedyś się strasznie wstydziłem.
Ojej, no dojrzałeś w chuj, no. Naprawdę.
Zawsze o tym marzyłem, ale, ale się wstydziłem i,
Męska dziwka, tak jak powiedziałem. Z kwasem i botoksem. A kiedyś się kłócił do mnie, że nie ma botoksu, tylko kwas. A potem się przyznał, że ma kwas i botoks. No, ja wam już dawno mówiłem, że to kurwa tam na leczenie trzeba iść. Jakieś grubsze. Trzeba grubsze leczenie tam kurwa zrobić. Psychiatryczne chyba.
i teraz cieszę się, że mimo tego, że coś straciłem, to jestem mądrzejszy o, o, o tą lekcję i, i wiem, którą
Ile on w wywiadach już mówił, że kurwa zmądrzał. Ja. Masakra jest, jak wymusza ten płacz taki kurwa to. Przecież on kurwa nawet nie płacze, tylko yy, kurwa udaje, że taki smutny jest. Robi to typowo dla atencji. To jest chujowe. No bo tak to ja bym nawet tego nie komentował. Jakby wyszło, że ta Monika dodała, że ten ją ten, yy, jakby tego nie dodał, że zdradził i chuj.
Z E N E K siedem.
No to ich życie, ich relacja.
pięć złotych. Hahaha, kwasiasty niech sobie może puści piosenkę Kocham swoją wolność. Jeszcze wcześniej jak dodał tę relację, to dał wtedy konto na prywatny, żeby dostać follow atencjusz.
No tak, a teraz odblokował. Żeby mu kurwa piętnaście ka wskoczyło. No to jest typowy atencjusz, no. <laughs> Ja pierdolę. Well, to na gali by zawalczył, kurwa. Przecież to kumple są. Jeżeli odjebał, to by zostawił to, wiesz, honorowo się zachował, przeprosił to Monikę, odszedł i chuj. A nie taką żenadę, wymuszany płacz, kurwa, yy, prywatne konto, żeby follow, kurwa, wpadło, ja pierdolę. I to, i to jest, kurwa, i to ma się za prawdziwego człowieka? Wszystko, kurwa, dla follow. Masakra.
I pierdoli o jakiejś miłości, a kurwa wiadomości jest, że zaraz z nią skończy, bo go wkurwia, że jest pierdolnięta. No, totalny debil, no. Zdradza po to, żeby się pochwalić kumplom, nie? No to, no to trzeba być naprawdę debilem, nie? Masakra. Masakra, bo jakby nie wiem, nie wiem jakimi motywacjami można się motywować do takich rzeczy, ale nie wiem, dla jakiejś potrzeby czy coś, kurwa, ale to komu ty się kurwa chwalisz? No, kumplowi się chwalisz po to, żeby ci poklepał, jeszcze ha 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 piszesz, żeby o, ale zajebisty jesteś, kurwa, z bratem wyruchałeś. Ja pierdolę. Nie? I to stary chłop, kurwa. A siano i gówno w głowie.
Drogą iść. Także wszystkiego miłego, wszystkiego dobrego wam życzę, piątka. Pamiętajcie, że
Pionka.
jesteśmy tylko ludźmi, każdy popełnia błędy.
No ty już w chuj tyle.
Ważne, żeby wyciągać lekcje.
Każdy popełnia błędy, kurwa. I on ile razy już to słyszymy od niego. Każdy popełnia błędy.
Ja zrobiłem bardzo głupi błąd, za który odpowiem surowo i,
Ale odpowiedziałeś surowo, kurwa.
no i tyle, no.
Nawet wtedy nie pomyślał, żeby przeprosić swojej kobiety, tylko kurwa zrobił sobie prywatne konto i nagrał takie gówno, które potem usunął. No. No to, to trzeba być pierdolniętym, nie? No trzeba, kurwa... Od razu widzicie, kto ma jakie wartości, nie? W życiu. I on takie gówno nagrywa po to, żeby ludzie mu współczuli, kurwa. Ale ludzie nie są głupi, bo kurwa ile razy można pierdolić, że każdy popełnia błędy. No każdy popełnia błędy, ale wyciąga wnioski, kurwa. Debilu.
Czego mi możecie zazdrościć, to na pewno tego, że miłości, którą, którą darzyłem Monię i która mi się przydarzyła, bo była piękna. I tego można mi zazdrościć.
Zakochał. Każdemu życzę, żeby się tak w życiu zakochał chociaż raz. Ja pierdolę. I wiadomości do kumpla, żebym mu kurwa pionę przybił i powiedział, że jest zajebisty. Napisać, że zaraz z nią skończę, bo jest zjebana, nie? Ja pierdolą głupoty, kurwa, prują się na konferencji. O chłopie w ogóle nic nie wiedziałem, kurwa. Się przyjebał, kurwa, zjeb jebany. I a ja wam od razu go zweryfikowałem, powiedziałem, jaki to człowiek i zobaczcie, po kolei wszystko wychodzi. Na, po pierwszej walce, jak mu odjebało, kurwa. Potem jak, jak niby pokory mnie uczył, co kurwa sparring jest dalej na moim kanale, jak w pizdę dostał, to wielce opowiadał, kurwa, jak to mnie pokory nauczył, a potem dzwonił do mnie, kurwa, i mówi, że sorry, kurwa, czy ziomkami zostaniemy, kurwa, ty kumpli, kurwa, szuka. Ja pierdolę, jakim trzeba być zjebem.
Dobra, już starczy, siema.
O.
I jeszcze
I tu jak się zaśmiał. Dobra, siema. Już chyba nie wytrzymał. Słuchajcie, jak tu się prawie zaśmiał. Patrzcie.
i
Patrzcie ten uśmieszek, widzieliście? Patrzcie. Jaką kurwa, je, jaki on jest słaby aktor, kurwa, w chuj. Wszyscy prawdziwi zostawiają łapkę do góry.
Że mogłem być z taką dziewczyną i
Pa. Czekaj.
zazdroszczę, że mogłem być z taką dziewczyną i...
Zobaczcie, prawie by się uśmiechnął, kurwa. Prawie by się uśmiechnął, nie? Ja pierdolę, patrzy i mówi, dobra, pa. Bo już prawie się zaśmiał.
Dobra, już starczy, siema. I jeszcze ostatnią rzecz chciałem powiedzieć to, że cieszę się, że, że się zmieniłem i,
Siema. No w chuj się zmienił.
i wydaje mi się, że chyba wszyscy to też widzą, bo sam dostrzegam te zmiany i cieszę się z tego.
No, w chuj, w chuj. Tak. Tak, coraz głupszy jesteś.
I nie nagrywam tego, dlatego że chciałbym, żebyście mi współczuli,
W chuj. Coraz więcej widać, jak jesteś głupi, tak, to widzimy, że już kurwa ciężko ukryć twoją głupotę, e, więc zauważamy, tak, że bardzo starałeś się grać takiego kurwa poprawnego i eleganckiego i dobrego, no ale głupota kurwa wyjdzie zawsze, nie? Z głupiego człowieka.
bo mi jedynie możecie pozazdrościć takiej miłości, ale, ale Monice powinniście współczuć.
I prywatne konto kurwa, potem, przed, przed tym prywatne, teraz publiczne.
Ech.
No, żenada w chuj, ja uważam, no ale on to zrobił, no już Zajka masz odpowiedź po co, no. Tu sobie przed tym ustawił prywatne, żeby mu kilka falów wpadło, no trzeba być zjebanym. No tak, ja dużo słyszałem podobnych akcji, ale mnie to pierdoli tak naprawdę prywatne jego rzeczy, tylko ja tu przeanalizowałem, jakim jest debilem, a w chuju mam to, czy on zdradzał ją raz, czy dwa, czy ten, a ja kurwa po prostu wiem, na czym im zależy, bo on wielokrotnie do mnie mówił prywatnie, że no, ty zrobisz fame, yy, Kasjusz, a ja, a ja kurwa do walki się przygotuję, nie? <laughs> Kurwa, no bo mu na tym najbardziej zależy, nie? Żebym kurwa odpowiadał debilowi yy, i wtedy wiadomo, kurwa, się zainteresują debilem, nie? Więc kurwa nie ze mną te numery, kurwa, idź do szkoły i się doedukuj, kurwa, i może wtedy będą z ciebie ludzie jeszcze, chociaż wątpię, kurwa, bo pusto tam w chuj jest w bani. Debil w chuj. Nie wiedziałem, czym jest miłość, dlatego zdradziłem Monię. Najgorsze gówno, które można zrobić drugiej osobie, brawo. <laughs> Ja aż posłucham tego, bo to było... Tam było w wiadomości, że dwa tygodnie, nie? Poczekaj. Jak nazywa się maść na grzyba na kutasa? Ja pierdolę. Wchodzę pod prysznic, odzwonię. Coltrimazol. Czyli kurwa on ma w ogóle takich kumpli, co wszyscy mają kurwa grzyba, tak? Zapobiegawczo po ostatniej szmacie coś mnie swędzi. A co ruchałeś? Haha, tak, czarna mała. Ja pierdolę! Jakim debilem trzeba być, kurwa, i jeszcze by mieć, być z tego dumnym. Haha, ja stary z tą Monią też skończę, pierdolę. Ona też kurwa ciężki człowiek jest.
Ja pierdolę, takie rzeczy, a potem takie kurwa filmiki, nie? I prywatne konto se zajebać.
Później e, Piotrek ją wziął, ona myślała, że to ja. Piotrek ją wyruchał, a na końcu jeszcze raz.
A na końcu kto?
Dwa tygodnie
A, dwa tygodnie.
temu.
Dwa tygodnie temu. A na końcu kto?
Tygodnie. A na końcu jeszcze raz.
A na końcu jeszcze Radek, czyli w trójkę chyba. To wiecie, że to chyba może nawet być jako gwałt, nie? Bo ta dziewczyna nie wiedziała, że to brat. To tak jakby ten brat ją zgwałcił. Bo ona myślała, że to ten, a nie tamten, nie? Czyli no chujowo trochę.
W końcu jeszcze raz. Dwa tygodnie temu.
Dwa tygodnie temu. A ile Kwiat Pustyni jest? A Kwiat Pustyni ile temu jest? dziesiątego stycznia. No dwa tygodnie temu. Dwa tygodnie temu Kwiat Pustyni. No to posłuchajmy sobie.
Czym jest miłość? Wiecznie zły. Gnałem przez pustynne noc wilka, tak jak nikt.
Wilka, ty, ty, więc wyruchałem małą czarną
Nie chcę już zabudzić się. Odnalazłem życia sens.
i grzyba złapałem też.
Jeszcze nie wiedziałem, czym jest spokój.
Odnalazłem też grzyba na A, na A, fiucie grzyba.
Jeszcze nie wiedziałem, że to ty. Zimne dni objawiła się jak sen.
Złapałem grzyba
Kruchy piękny sen.
u małej czarnej. Mam do teraz grzyba na fiucie.
Poskromiłaś we mnie wilka, tak jak nikt. Nie chcę już zabudzić się.
Już nie chcę brudzić się, bo mam grzyba.
Odnalazłem życia sens. Już nie chcę chcę ciebie, wiesz.
Pałem grzyba na fiucie, by chronić cię.
Nie wiedziałem, czym jest miłość, wiecznie zły. Gnałem przez pustynne noce, zimne dni.
Więc grzyba złapałem od małej czarnej. <laughs> Kurwa, w styczniu na grzyby się chodzi, czy nie? Dobra, słuchamy dalej, bo to jest kurwa dobre. To jest dobre, w chuj.
Objawiła się jak sen.
Objawił mi się grzyb, zrobił,
Kruchy. Nie wiedziałem, czym jest miłość, ale ty poskromiłaś we mnie wilka, tak jak nikt.
ale za, ale za to wiem, co to jest grzyb na fiucie.
Nie chcę już sam.
Już nie chcę brudzić się, bo mam grzyba na fiucie.
Odnalazłem życia sens.